Moryc, nie podoba mi się to, co ty robisz, bo coś tam psujesz. Słyszę, jak psujesz jakieś klocki.
<laughs> To było jedzenie.
Co żeś zepsuł? Co ty żeś zrobił?
No będziesz miał klimatycznie teraz.
Nie chcę się nad tym gadać, szczerze powiedziawszy.
<laughs>
No, czemu on nie zaczyna, no?
Dobra, ja chcę... Ja chcę się przywitać. Dzień dobry! No, to musi popsuć rzeczywiście. Dzień dobry, ja jestem Maciek, ze mną jest Moryc i Harem.
Nie.
Tak, a to jest ta seria z Hexxita, której nazwy za cholerę nie jestem w stanie zapamiętać. Tak, dobra. I dzisiaj mamy misję do wykonania. Oni się oczywiście będą tłuc.
<laughs> Jakie emisje, mówisz?
Mam mięso. Emisję <laughs> mamy do zrobienia.
Tak, emisję musimy dzisiaj wykonać, dlatego musimy znaleźć najwyższe wzniesienie. Ja chcę pokazać.
Tak mam... Mory sypało.
Ja idę na górę i chcę pokazać, że na górze, jak się wejdzie na mury,
Panie, panie.
Dalej, Harry, wyciągnij różdżkę.
to z murów...
No, no.
Oczywiście.
Czekaj. No, no.
Ej, nie można bić parując. Zjebane.
No zobacz, jakie to dziwne!
A nie, da się.
<laughs>
Znaczy, można kopać, ale bić się nie da. Powinno się dać.
Dobra, y, tam jest miejsce, do którego będziemy dzisiaj zmierzać.
Goni mnie.
Ten taki zamek na wzniesieniu to jest miejsce, do którego będziemy dzisiaj zmierzać, będziemy próbowali je zdobyć, jeżeli jest tam co
Ratunku.
Hmm.
zdobywać. Dobra, panowie, chodźcie, wyruszamy w podróż.
Gdzie ty jesteś?
Ja byłem na murach, już schodzę, spotykamy się przed.
Maciek, gdzie jesteś?
<laughs>
Dobry, dobra, chodźcie. Tutaj, że tak powiem, pierwsze spotkanie miał Harem z Morycem. Widać, jak się to skończyło.
Ale takie nagrobki zostają.
Tak, jak się zginie, taki nagroda zostaje. Okej, uwaga, taka mała dla was.
Fajnie.
Niszczcie takie y, jasno-niebieskie trawy, dlatego że z nich wypadają emerald shardy. I warto to wszystko zbierać.
No, człowieku.
Nie!
To też niszczyć? Te nasionka?
Co? Jak... Nie, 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 nie psuj tego!
<laughs>
Cholera!
Harem coś zaś zrobił.
Mm, jak tu łyso! Oj, się nie dbasz o ogródek.
Nie psuj nasionek, nie psuj, nie, niech one tak ścięte zostają. To jest jak jakbyś ścinał, nie wiem.
Niebieskie, niebieskie. Dobrze, dobrze. Będę pamiętał. To jest podróba Sfinksa. To wygląda... Patrz, Harem, patrz, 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 patrz tam do góry. To wygląda jak cycek z piasku. Widzisz to?
Nie, to wygląda jak siusiacz w piachu.
Ksutek z dirta.
<laughs>
Co to jest? Dobra, musimy się wbić tam na górę.
Stulejka.
Musimy się wbić tam na górę, panowie, chodźcie.
A co to jest?
To jest...
Co to jest taki zielony...
O, to jest stulejka Sfinksa.
Słuchaj. Ma, patrz, taki guzik znalazłem.
To jest Emerald Shard. Cholera, mówiłem, że z tego wypadają. Z nich się potem składa większe kawałki emeralda, a potem całe emeraldy. Dobra, musimy się tu wbić na górę.
To można pizzę do kebab po lokalnej ludności.
Patrzcie, tam jest sęp.
Sem, on robi kupę.
Zestrzel go. Czekaj, czekaj, ja to zrobię.
Czekaj, ja mam ten łuk.
Ej. Tylko...
<laughs> Co to miało być?
Ej!
<laughs> Ja się tym zajmę. Eee, uwaga!
Ej, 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 ej! Wyślij Harema, wyślij Harema.
Shepard! Nie!
Wypadł z niego ten.
To mnie postrzelił.
Sorry, to mogłem być ja, przepraszam. Dobra, chodźcie na górę, musimy się tam dostać.
Hop, hop. To jest drugi zamek, który będziemy zdobywać. W kolejnym odcinku prawdopodobnie będę już z kimś starał się jakąś kryjówkę powoli ogarniać.
Ej, Moryc, ty pało, nie bij mi.
Ja tu zbieram, zbierajcie węgiel, bo ja mam strasznie mało węgla i nie jestem w stanie robić pochodni. No to jest akurat mniejsza rzecz, ale może się to też zbierać w sumie. Chodźcie, tutaj jest jakaś, jakieś płotki są, to może uda nam się tutaj wejść. Uwaga, stop! Zanim tu... Gdzie jest Moryc?
<laughs> No właśnie.
<laughs> Oczywiście.
Zakopali mnie, dobra.
Tak, tak.
Oczywiście, więc tak. Tam, widzicie, tam jest taki spawner jakby, w tym korytarzu. Tutaj, chodź zobacz.
Widzę, widzę, no.
Jak my podejdziemy, ten spawner zamieni się w, prawdopodobnie w jakiegoś moba, także uwaga.
Daj, daj, daj lornet.
On zniknie i zamieni się w moba. Także musimy tego moba zatłuc. Wbiegamy i tuczemy. O, widzisz? Ale tucz go czymś sensownym! A, dobra, tuczę. <laughs> Never mind.
Eee, ich jest więcej!
Eee! No właśnie niech przyjdzie... O, jakiś lag?
Tak.
Zlagowało serwer, zlagowało
Nie żyję.
Cholera!
serwer.
Żebyśmy teraz nie zginęli.
Dlaczego dostałem
Dobra,
To nie da
bana?
działa.
skama wyskoczyć.
Dobra, żyjemy, żyjemy. Ej, ale nie zostawiajcie mi na pastwę losu, cholera.
Czemu on ma czepek taki dziwny? Co to było?
Dobra, biegnie kolejny zombie, uwaga. Ała, ej! Co to jest za gówno?
<laughs>
Bić to ścierwo!
Co to był za sznycel?
Nie wiem, ale...
Co się stało?
Czemu on miał konika?
Dobra, zjedzcie sobie coś, na... mamy chwilę czasu.
Puszka!
Bo żeśmy jakieś ich baraki zniszczyli.
Co tu tak ciemno?
Mo- można teraz pozwiedzać, bo to jest mnóstwo jakichś skrzynek i tak dalej. Warto to wszystko pozwiedzać.
O, ile jedzenia.
Książek nie psujcie.
Jej.
O, tu jest, to są jakieś itemy.
A, ty, dostałem...
Weź to.
Patrz, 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 patrz na to! Patrz na to, co ja mam!
No to są kozackie itemy.
O.
Co to jest? To jest, to jest zadaje damage? Zobacz, poczytaj o tym najpierw.
Świetnie, na mnie próbował pytał.
<laughs> Odejdź!
Ej, za tobą, pało! Za tobą!
Co, co za mną? <laughs>
Co jest zaś? Nie tuczcie mnie!
Na murach pały!
Na murach atakują, no.
Dobra.
Czekaj, jak tam się...
Z łukami złotej zbroi.
Ej, bo tu przylaz.
Panie!
No weźcie coś zróbcie, ja mam mało H P. Dobra. Dobra.
Jak poleciał ty?
Ty, co tu się strzela?
Dobre to.
Tu się z góry strzela. Ja spierdzielam stąd. Mam za mało H P.
Dobra, jeden z twierdzy poleciał. To ma chyba odrzut, wiesz? Poczekaj, ja przeczytam może. Tak, to ma odrzucenie pierwszego tego, pierwszego poziomu.
Dobra.
Co to było? Pa- Harem, podejdź, bo chcę wiedzieć, czy to ma odrzut.
Boże, zabiłbym cię, człowieku, nie strasz mnie.
Uwaga, bo tam jest kolejny archer.
Mam sierp.
Mam sierp.
A masz?
Debilu, nie bij mnie, ty głupia pało.
Ale to jakie to dziwne odgłosy wydaje. Co to jest za sapanie?
To sapie.
Nie bij mnie! Co się dzieje?
Za tobą był. <laughs>
Sapiący miecz, zawsze o takim marzyłem.
Sapie... Sapiecha to jest. Miecz sapiecha. Oła, spadłem, cholera. Chodź, wejdźcie tutaj do tych budynków, bo w budynkach coś może być.
Co ty robisz? Nie psuj tych książek.
Nie psuj książek, baranie!
Wróg edukacji.
Ruszam.
Jezus Maria, wiedziałem, że to tak się skończy.
Ej, co? Debilu Moryc, nie bij mnie.
<laughs> Odejdź.
Bo sobie.
Uwaga, chodźcie tutaj, macie jakieś łuki czy coś takiego?
A gdzie jesteś?
Kretyn.
Ja jestem w wieżach.
Dobra, ja mam jakiś łuk. Um, bo chodzi o to, że mamy na drugiej stronie, na murach, kolesia w diamentowej zbroi, a z nim nie będzie łatwo, że tak powiem, zawalczyć. Co wy, czego się cieszysz znowu? Co się dzieje?
Rozwalił klocek i spadłem.
<laughs> No tak.
To było takie piękne.
Rzeczywiście.
Dobra, ale... Po... Ej, czekaj. To tam jest?
Coś strzela.
Kto?
Z łuku słyszę.
To z tego muru strzela.
O, co się stało? Czemu ja tam nie mogę dostrzelić? Czemu wy tu schodzicie?
Nie.
Ja musiałem się zregenerować. Dobra, chodźcie, musimy się wbić do tego drugiego... Gdzie jest Moryc?
No wbijam się tam właśnie.
Świetnie. Czemu ty walczysz z tym? Aaaa! Ty, bo ja mam diamentowy miecz, zapomniałem o tym. <laughs>
Gdzie wy kurde jesteście?
Ała!
No tu walczymy z tym.
A.
<laughs> Wiesz co?
On lata.
Chyba nie powinienem tego używać.
Dobra, zabiłem go. Coś z niego pewnie wypadło.
Ej, coś strzela.
Zbierzcie to zboże, które tam jest. Bo tam jest mnóstwo zboża, zbierzcie je.
Where?
Poczekaj, trzeba się wspiąć.
Tu.
Czemu ty musisz to psuć? Żeś zepsuł ten... Dlatego ja spadam ciągle.
No bo ja się... A ja się chcę... No, muszę jakoś wyjść na górę.
Masz drabinki, człowieku, i schodki.
Jezu, co to? Szczur! Nie, nie szczur. Co to kurde jest? Szczur. Tylko taki dziwny.
O, ale walczy z przeznaczeniem.
Pokaż. Co, co cię napadło? Niam, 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 niam.
Zdechł.
Harem.
Dobra, panowie, ja mam dla któregoś z was tarczę. Kto pierwszy, ten lepszy. Moryc był pierwszy.
A,
Nie.
Dobra, e, co ja tu mam jeszcze? Mam łuk, ale ja sobie go zostawię, więc mam taki zepsuty. Kto pierwszy, ten lepszy. Nie mogę się podzielić połową strzału, proszę.
Daj strzel.
Dobra, chodźcie. Idziemy dalej.
To jest co ciastko?
Moryc, ty żeś wyjął y, spodenki lepsze, możesz je założyć.
A no tak.
Jak macie jakieś itemy, które żeście wyjęli, to zakładajcie, nie?
Aha, obcisłe getry. Dobra.
Dobra, to wbijamy się do drugiej części budynku.
Mm. Są rajstopy.
Uwaga, bo tam jest kolega.
Starciem. Ło.
<laughs> Już harem zdążył przetestować.
Dobra, on nie żyje. Uwaga, uwaga, uwaga! Atencją!
A,
O, patrzcie, pedalska zagroda.
uciekajcie.
Dobra, uwaga, uwaga, bo to jest ostro, one mo- mocno walą.
Zobaczcie.
No, tu jest ostro!
Dużo ich.
O!
Coś tam dzieje.
Co ma jakiś kawałek szkła w głowie?
<laughs> Harem radź sam. Nie mogę.
Dobra, au! E, co jest?
Ej, nie mam życia.
No co ty nie powiesz?
<laughs>
<laughs> Nie mam życia. <laughs>
Dobra, dobra. Ty, czekaj, Life Essence, co to jest?
Dobra, ja tu zbieram jakieś elementy.
Myślałem, że mogę to...
What the hell? Co to ma być?
Co jest?
To jest jakiś
Hej.
Co?
boss! <laughs> Uciekaj!
Gdzie? Co to jest?
Boss! <laughs>
Czy tam jest nekromanta? Czy mi się wydaje?
A twarz Steve'a jest straszna.
Co jest?
Co to było?
Uciekaj!
Ej, no wracajcie tu! Gdzie ty się harem polazł?
Co się stało?
Uciekłem.
Poczekajcie, bo ja tu mam... Macie jakieś drewno, żeby zrobić crafting table, czy coś takiego? Nie macie, nie?
Zaraz mogę mieć drewno.
Czemu?
Aha, dobra, to zepsuj to.
Zabiłeś go?
Co było w tych skrzynkach po bokach?
Nic.
Coś było, co było? I to był jakiś dobry item.
Nie, były sztabki głównie i plecak.
Czemu żeś zepsuł te... A nie, to się sam zepsuło, dobra, okej.
Nie, mój plecak.
Chwila, ja...
Poczekaj, muszę plecak założyć. I co mi to da, że mam plecak założony? Widać to, czy co?
Nie wiem. Nie wiem.
Nie. Po co mi to jest?
Pewnie możesz w nim coś chować, nie wiem, jeszcze nie wiem. Ej, tu jest ten boss! Faktycznie tu jest. What the fuck?
Gdzie on jest?
Zablokował się? Czy co?
Chodźcie, tutaj. Ja będę go z łuku nawalał.
O. Co to jest?
To jest nekromanta, Moryc w niego wali, jest tankiem Moryc.
Poczekaj, poczekaj, ja mam sierp. <laughs> Harem!
Oj!
Jezu, ile ich tu jest?
Złotych zbroi!
Bo one się, bo on je respi, on je respi, uwaga.
Mm.
Te w zbrojach są najcięższe. O, co to jest? Bito!
Szkielet.
Dobra. Marek, zabijesz go?
Yy, wyleciał poza, poza wieżę.
Jak, jak wyleciał? W którą stronę wyleciał?
Nie pamiętam, byłem w szoku.
Tu jest, tu jest, tu jest, tu jest. Ej, panowie, tutaj. Dawaj go.
Diamenty.
Dawaj go. O, on nawala! Ała! Ty, wyleciałem, ale znalazłem diamenty.
<laughs> Nekromanta też spadł.
<laughs> Never mind. Gdzie spadł?
Chyba się...
Człowieku! Chcesz mnie zabić?
Ej, zrzucił mnie! Ej, oszustwo! Ratunku!
Co?
Gdzie wy jesteście?
Czemu on spadł tam? Co się z nim stało?
Jezu! A ja wysoko skaczę.
Otruli mnie! Ej, nic nie widzę.
No ja też jestem otruty.
Ej, tu jest skrzynka. Nic nie ma.
Czekaj, gdzie jest mój łuk? Może ja uda...
Czemu ja się spodniami bronię?
Może mi się uda go ten...
Gdzie wy jesteście?
No spadliśmy z tego muru, cholera.
Gdzie nekromanta? Nie żyje.
Dobra, on jest na dole, na pewno jest na dole ten, ten.
Widzę go.
On spadł i nie żyje.
Lecę do was.
Jest tam, jest, jest, jest. Uwaga, skupcie się, musimy go...
O, nie tylko on jest.
Musimy go napi... No właśnie, kurde.
Wiesz co, chyba Endermana zobaczyłem. Pomocy.
Czemu żeś na niego popatrzył?
Strzeżcie się!
Zabierzcie to ode mnie.
Co nawala tak?
Ratunku, palę się.
Co się zapaliło?
Strzeżcie się!
Ała, ej! Kto zapala? Cholera, co to jest?
<laughs>
Marek, to ty? Co, czym ty walisz?
Nie, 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 nie.
Strzeżcie się!
Walisz tą rózgą pieprzoną, albo to...
Gonił mnie. Gonił mnie ten typek.
Strzeżcie się!
To harem. Czemu on lata? Co on robi?
Strzeżcie się!
No ma te buty gówniane.
Zmoro nieczysta, zostaw harema w spokoju.
Ej, co tu się dzieje? Czemu on tu siedział?
Ty mnie bijesz, debilu!
Zostaw harema, wiedźmo.
Kretyn. Debil, idiota.
<laughs> Nie bijcie się!
Ja mnie zabiłeś, kretynie.
Mamy harem, bo zaraz zginiesz, nie bijcie się, cholera! Musimy zabić tego nekromancera, come on.
O nie.
Chodźcie.
Się zregenerować najpierw.
Nekromancera trzeba zabić, chodźcie.
Czekaj, gdzie jest...
A gdzie śniadanie?
Moryc, widzisz tego nekromancera? Jest przy zombiaku. Nie patrz się na Endermana, cholera.
A którego Endermana?
Bigo! Cholera jasna, Bigo! Człowieku, gdzie ty jesteś, jak cię potrzeba? Dobra.
Jestem.
Obok. Zabiłem go! Wygrałem grę! Pająki mnie atakują.
<laughs> Co jest?
Weź to ode mnie. Weź go. Dobra, teraz jest twój.
No bije, ała, co jest? Ej! Co on robi? Ała!
Gdzie jest?
Kto tak nawala? Co za patałach z was?
<laughs>
Czym? Kurde, czemu zaznaczasz tych debili ciągle?
O.
Ja spieprzam.
Mnie zabiją.
Ja zaraz zginę przez was.
Dawaj go.
A co wy żeście zrobili?
O, o.
Co to miało być?
Garda, garda. Garda. Garda.
To jest jakiś super zombie. Nie chcę się zabić.
A to ty masz tą różdżkę, idioto, żeś nawalał tą różdżką po całym tym.
Nieprawda.
Banda kretynów.
Czekaj, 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 ej, zostaw mnie.
Ała, znowu nas to bije, co to jest?
Pa, patrz, patrz co ja, ej, co to jest?
Masz jakiś item, który respi... Co ty robisz?
Już, już
<laughs> Nie wiem. O kurde, <laughs> run away.
<laughs> Co się dzieje? Co ty żeś zrobił?
Ej, ej, czekaj, one są chyba po mojej stronie, nie?
Magia.
Słuchajcie się, moje stworzenia. Ej, czekajcie, one są po mojej stronie, co wy robicie?
Harem, co ty robisz?
One są, no,
Zabiję.
Ała, i znowu
one się
Nie wchodź w ten wir, bo on
obrywam!
boją, zostaw je.
zabija.
Co za kretyn!
Uciekaj.
To ty żeś rzucał ten, ten, dym brązowy.
To jest wir i on zabije.
Boże, ludzie.
Uciekać.
Harem, chcesz siodło? Dam ci siodło za jedną szynkę.
Nie. Wystarczy, że nie ginę od wysokości i skaczę jak nienormalny.
Tarcza!
Świetnie. I co teraz, mi się?
<laughs> Zwiesił się serwer.
Teraz ja chcę zobaczyć... Ła, ej, tutaj są już nowi kole koledzy.
Nie, nie zwiesił się. Nie mam miejsca w ekwipunku. No, obłowiłem się, powiem wam.
Ja też.
Ja chcę zobaczyć, co jest jeszcze wewnątrz tego miejsca.
Mam dużo jedzenia tylko. Coś wybuchło.
Tak, wy wywaliłem dziurę w murze, nieważne.
No, też słyszę. Cheater.
Gdzie wy mi się jesteście?
Dobra.
A miało być R P.
Wracam do zamku?
Hop, czekaj, co tu jest? O, tu są jakieś itemy, dobra. A tu na samej górze?
Świetnie, kaktus mnie zaś.
Czy my żeśmy byli na samej górze? Tutaj byliśmy. A co jest na murach?
Co to jest za różdżka? Co ty masz? Chodź tu. Pokaż to.
Nie?
Czekaj, tylko zdejmę.
Dałbym ci różdżkę, że ten, miotająca, miotającą ogniem, ale wiem, że nas zabijesz wtedy.
Wow, ja tam widzę jakieś wielkie drzewo, to wygląda obiecująco.
Tym skaczącym czarnoksiężnikiem.
E.
Ups.
To twoja różdżka ma wiele funkcjonalności? Funkcjonalności jakiejś, czy co?
Ja mam jedną różdżkę, która robi wir, co atakuje, i drugą, która strzela mnie tym falą ognia.
Ej!
Jesteś mrocznym nekromantą, wiesz o tym?
Tak, który skacze na dwa metry.
No bo masz budki takie.
Nie.
Cichy ostatnio też zdobył te budki.
No, no. Nie. Nie.
Cicho stepy.
Nie.
Cicho stepy, co?
Cicho step.
Cicho stepy.
Cicho bączki.
O, Marek oczywiście głowa zombie, koniecznie.
Patrz, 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 czekaj, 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 patrz, patrz. A psik. Możesz, możesz tego.
A masz ten item do spawnowania tych, tych zombiaków? Znaczy nie zombiaków.
Zużyłem go.
Jak zużyłeś?
Co się było?
Cały.
O Jezus!
Zabiliście moje zwierzątka.
Ej, what the fuck? Mega odpicowany creeper. To jest to, który za kulami ognistymi. <laughs>
Co to jest?
Jezus, normalnie Mario Bros.
Uciekać.
Hej!
What the fuck?
<laughs> Co to jest?
Ej! A!
To jest
Co to jest?
Bigo!
creeper
Siadaj na strusia,
Oła!
wywalony w pizdu
uciekaj!
Jaką...
ze kulami ognia.
Co się dzieje?
Siadaj na strusia, uciekaj!
On nawala jakimś czarnym damage'em.
Uciekać!
Co to jest? Co to jest?
To jest creeper rzuca tymi
Szybko do zamku!
Gdzie jest ten creeper?
Do zamku!
kulami ognia.
Gdzie jest ten creeper?
Do zamku!
W zamku!
Szybko!
Tutaj.
Spieprzają przed creeperem. Ej, ale on ma już czterdzieści sześć H P, to nie jest taka tragedia, ludzie. Zabijemy go. A jak się go uderzy, to się obrywa, tak? To uważajcie.
O, o. A, ale mam jeszcze pancerz.
Umarł?
Uwaga, on ma już mało H P. Jesteśmy w stanie go zabić. Damy radę, panowie.
Spoko.
Uwaga. Zabij go! Jest! Leży. Ale nic z niego nie wypadło. Nie, czekaj.
A.
Który umiera?
Mam Iron Glaive. Wow, co ja w ogóle zdobyłem? Czokopedia. Co to jest? Czokopedia? Już się boję, uwaga.
Czokopidon?
Jaki fajny.
The Chocopedia.
Chodź tu. Masz malutki, zjedz mięska.
Aż mi się różka skończy.
Chocobos. With, uh,
Co nie chcesz mięsa? Czemu on nie chce mięsa? A mogę go osiodłać?
uh, unable to fly, but the powerful legs slow and jump.
Czekaj.
Wow! Nie wiem, czy wiecie, ale znalazłem książkę o tych y, strusiach, które tutaj biegają.
Czekaj.
Można je chyba jakoś oswoić.
<clears throat> No właśnie próbuję. No i świetnie.
Cokolwiek. Ej, co znowu strzela fireballami? Harem!
Ja. Chciałem podpalić drzewo, ale nie działa.
Czy to... Czy ta twoja różdżka ma skończony, e, że tak powiem, skończone użycie?
Jesteś nienormalny.
Tak.
No więc uważaj, cholera, bo się może przydać.
Ten do wirów mają zużyty do połowy, a różdżka praktycznie nic. Ta druga, ognista.
To dobrze, chociaż tyle. Chodźcie do tego, złożymy itemy.
Bribru.
Dobra, jak wygląda sytuacja z czasem? Zaraz zobaczymy, być może to już będzie koniec.
Środkowoeuropejski.
A, oczywiście nie puściłem stopera, debil.
To po biegunce teraz.
Dobra, to ja bym proponował skończyć, bo nie wiadomo, jak jest z tym czasem.
Mm.
Hop. Co jest zaś? Cholera! Znowu creeper!
<laughs>
Co to było, <laughs> creeper?
Pieprzone szmaty się tu respią ciągle.
Mm. Nie.
Dobra.
To czemu nie osiodłałeś tego mi?
Strzeżcie się!
Ja chcę to złożyć.
Jestem, jestem chycającym nekromantą.
Co ty robisz?
Dobra, to przerobię na ten.
Człowiek jest nienormalny. I czemu ja mam coś takiego jak Electric Essence? Patrz.
Nie wiem, a to składaj to w tych, w dolnej skrzyni.
Hmm.
Te esencje składaj w dolnej, ja jeszcze nie wiem, co z nimi zrobić, ale się dowiem.
Hmm.
Znalazłem w ogóle płytkę. Jestem królem życia. Co tu jeszcze?
On, da, dać ci wszystko do skrzyni?
Łódkę z czym?
Taki jesteś? Dobra.
Co wszystko? Te itemy, które żeś tam zdobyłeś, to możesz zostawić.
Poczekaj, miecz.
Znaczy nie tyle zostawić, co zostawić sobie, o. Yy, bo yy, mi one nie są jakoś szczególnie potrzebne, a być może jeszcze będziecie tutaj wracali. W związku z czym zostawcie sobie. Ja tylko chowam te rzeczy, które mi się, mi się udało pozbierać.
No, zostawiłem.
Ale nie te śmieci!
Yy.
Harem!
<laughs>
Cholera! Śmieci nie do dolnej, tylko śmieci do górnej.
Mm. To nie są śmieci.
No, nasionka, rzeczywiście, harem.
A mam blok złoty. Hehe.
To przerób go na zwykłe złoto.
Co to jest? Daj to aluminium.
A co to jest scale? Fajnie to wygląda.
Łuska.
Czekaj, odłożę.
Tu jeszcze mam jakiś materiał.
Electric Essence. Hmm.
<laughs>
Czego się cieszy? Jedzenie zostawię.
Chodź, chodź harem, pokażę ci frisbee.
O nie.
O nie.
To w ogóle nie brzmi dobrze.
Chodź, chodź.
Jaki frisbee?
Mm, czekaj, tylko musimy jakoś wysoko wejść.
Który z was, barany, porzucał mnóstwo śmieci do tego?
<laughs>
Co za barany dwa?
<laughs> Się cieszy.
O, chodź, harem. Czekaj, nie, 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 za wysoko.
Nie.
Ktoś z was podmienił pacany.
Gdzie tu jest? O. Patrz, patrz, jesteś?
Gdzie jesteś?
Chodź, tutaj, tutaj.
No.
Patrz, czekaj, tylko nie z tej strony. Z tej, żeby było ciężej.
Co ty knujesz?
Pokażę ci frisbee.
Frisbee Moryca, proszę państwa.
Patrz, patrz.
Gdzie wy jesteście?
<laughs>
Już się boję.
<laughs> Żeś frisbee. Myślę teraz przynieść małpą.
Co żeście zrobili?
Rzucił płytą muzyczną, <laughs> że to jest frisbee. Wyrzucił za mur.
Co?
Złapało.
Boże. I biega jak patałach w tej głowie tego zombiaka.
Przytul.
Wygląda tak biednie.
Przytul.
<laughs> Misio.
Przytul.
Ty, Jezu, to skacze jeszcze więcej.
Przytul, harem.
Nie.
Przytul.
Nie.
Ale zobacz, popatrz na mnie, patrz, to, to wygląda, jakby żona czekała w domu, nie? Tak w drzwiach. Spóźniłeś się.
Tak, z twarzą zombie.
<laughs> Gdzie byłeś?
Sukienkę żółtą już.
Kim jest ta Ania?
Znowu?
Znowu piłeś. Czuję Minecrafta.
Dobra.
Kurde, to się rozkręca.
Ja tu naprawiłem. Hop. Dobra, możemy kończyć. Gdzie wy jesteście? <laughs> Ten skaka jak opętaniec.
<laughs>
Dobra, chodźcie, skończymy. Dobra. Ja chciałem podziękować od siebie za oglądanie tego nagrania. Zobaczymy się przy odcinkach tej serii, której za nazwy za cholerę nie mogę zapamiętać. Niezbadane ziemie? Jakoś tak, nie pamiętam, nieważne.
Moryc mnie zabije, skończony idiota!
Tylko nie strzelaj z tej różdżki, żebyś nie rozpieprzył tu wszystkiego.
Czemu?
Jestem bezpieczny. <laughs> Czekaj, idę do ciebie.
Dobra, dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się i na razie.
Cześć.
Pa.